Cześć, z tej strony REYS, witam was w kolejnym odcinku Przygody z Wot. Jak widzicie, mam możliwość testowania nowych czołgów, które dopiero wejdą do WOTA, czy w formie nagrody, czy też w innej formie, jeszcze nie mogę tego zdradzić. I dzisiaj, w dzisiejszym odcinku przedstawię wam znakomitego meda 10 poziomu T22 SR, jak sama nazwa mówi, może, a jak nie mówi, to zdradzę, jest to med rosyjski. No i tak prezentuje się w garażu ten medzik. Mam możliwość, dzisiaj jest czwartek, możliwość testowania mam od wtorku tych trzech znakomitych czołgów. Może za bardzo wybiegłem znakomitych, ale ten jeden naprawdę jest świetny i najbardziej przypadł mi do gustu. Typowy medzik. I we wtorek, z nocy we wtorku na środę zagrałem się nim do trzeciej w nocy, więc coś w nim jest. Tak prezentuje się w garażu, oczywiście ja go pomalowałem <laughs> i naniosłem polską flagę, a co? Niech będzie. Szkoda, troszeczkę ubolewam, że gdy dostaliśmy jako community kontrybutorzy konta do testowania, nie mamy tutaj perków do wybrania, bo jednak lepiej się gra, kiedy ma się tą żarówkę, no i jednak tą załogę troszeczkę przeszkoloną. Przejdźmy do jego modułów, bo to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. T22SR. Tak prezentuje się statystyki jego działa. Kaliber setka, szybkostrzelność na poziomie 8 strzałów na minutę. Przeładowuje z dosyłaczem około 6,20, 6,30. Za chwilę zobaczycie to w bitwie. Średnia penetracja 264 na złocie 330, więc nie ma naprawdę na co narzekać. Celność i czas celowania też jest ok. Poza tym to jest med. Nie mamy tutaj tego, że strzelamy z daleka. Poza tym on aż prosi się, żeby troszeczkę nim zawojować i zaszarżować. Więc działo jest najważniejsze. Przejdźmy do ogólnych statystyk. Wytrzymałość 1900, prędkość maksymalna 55 i bardzo często ją osiąga. Prędkość obrotu, pancerz. Pancerz, jak widać, pancerz kadłuba jest trochę mniej opancerzony, ale zaraz o tym pancerzu troszeczkę więcej. Tak jak widzicie, 180, 80, pancerz wieży 230, 170 i 140. Wieża naprawdę jest pancerna, ale jeszcze o tym powiem. Uszkodzenie pociskiem standardowym od 240 do 400. Powiem szczerze, że bardzo często, gęsto poniżej tej 300 strzelamy, ale to nie jest aż tak źle, ponieważ te dosyć szybkie przeładowanie pozwala nam na przykład pokonać Leoparda jedynkę w pojedynkę. <laughs> Nawet się zrymowało. Penetracja, tak jak mówiłem, zasięg widzenia widzicie bazowy 400 metrów. Przejdźmy do wyposażenia, jakie tu wsadziłem.
Oczywiście ulepszony system naprowadzenia pozwala nam szybkość celowania plus 10% zwiększyć. Dosyłacz, no musi być tutaj dosyłacz, zawsze te ułamki sekund się przydadzą. No i ulepszona wentylacja na tej zasadzie. Co ciekawe, zobaczcie na pociski. Mamy tutaj pociski podkalibrowe. I chyba, jak dobrze pamiętam, we wszystkich trzech czołgach w standardzie są podkalibrowe. No nie, jednak w Skodzie mamy przeciwpancerne. W M4A1 mój francuski jest słaby. I nie będę <laughs> wymawiał tej drugiej nazwy, więc niech będzie M4A1 również ma podkalibrowe. No i złoto, penetracja. Widzicie, jak się waham, to pociski kumulacyjne. Oczywiście wszystkie standardy za złoto też musimy brać to, ale że daje nam to pasywny bonus do czołgu. Ale wróćmy jeszcze do tego pancerza, bo bardzo ciekawe rzeczy i chcę o tym opowiedzieć. Pancerz bardzo dużo wybacza, strasznie dużo odbija. Zdarzały się takie sytuacje, że odbijałem pociski od jak Panzer S100, więc naprawdę, i to nie raz, ale 2, 3, euforia we mnie zbierała, bo naprawdę ten pancerz bardzo dużo wybacza i nie wiem, czym to jest spowodowane. Tym, że po prostu jest on pod takim kątem, mówię teraz o pancerzu zarówno kadłuba, jak i wieży, czy jest pod takim kątem, czy po prostu ludzie widząc ten czołg, który jest w zasadzie nowy i nie wszyscy mogą go mieć na ten czas, nie potrafią go przebijać. Zobaczcie, dolna płyta. Tak wygląda dolna płyta od przodu. Jest pod bardzo mocnym kątem. Nie wiem, czy ludzie celując tam, czy celują tam specjalnie i po prostu te pociski się ześlizgują po tej płycie. Oczywiście płyty również ułożone są w typowy sposób dla rosyjskiej nacji. No i wieża. Wieża to jest majstersztyk. Opływowa wieża, te kąty pozwalają na to, aby ten czołg bardzo dużo pocisków odbijał właśnie od tej wieży. Tym bardziej pancerz nie jest też zły, więc tutaj wychylając wieżę naprawdę mamy bardzo mocną przewagę nad wrogiem. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że to jest rosyjski med, więc opuszczanie jest tu słabe. Nie wiem, co mógłbym jeszcze powiedzieć w garażu o tym czołgu. Grałem naprawdę nim w środę, troszeczkę streamowałem. Ci, co oglądali, mieli okazję zobaczyć, jak ten czołg się sprawuje, a jeśli nie oglądaliście mojego streama, to będziecie mieli okazję zobaczyć, jak ten czołg sprawuje się na polu bitwy. Właśnie teraz zaczynamy bitwę. Wylosowało nam mapę Erlenberg.
No i zobaczymy, jak poradzi sobie Medic, nowy Medic rosyjski T-22 SR na tej właśnie mapie. Powiem wam szczerze, że grając od wtorku, pierwszy raz wylosowało mi tą mapę, więc zobaczymy, jak to będzie. Widzimy skład drużyny zarówno mojej, jak i drużyny przeciwnej. Mamy tutaj ósemki. No, bardzo dużo niszczycieli w drużynie przeciwnej, więc będzie kampak. Będzie kamp. Mamy RHM-y 3 aż, T28, no i oczywiście Godzilla i WT Auf 100. Tu już mamy typowo na czacie jednak YouTube, tak? Witamy na YouTubie. Okej, przeskoczymy sobie, widzimy, czołg dosyć ciekawie się rozpędza. Mamy tutaj górki, doliny, no i wyciąga te swoje 55, nawet z górki więcej, więc naprawdę mobilność stoi na bardzo dobrym poziomie. Zarówno jak i działo. Troszeczkę mi tu i pancerz, troszeczkę mi tutaj przeszkadza brak opuszczania działa, no ale jak to w rosyjskich medach zawsze jest brak opuszczania. Mamy tutaj typa 61. Coś tutaj wyfisiujemy z nim. Tak, sam wyfisiował, utonął. Widzę, prawa strona w ogóle odpuszczona przez wroga. Troszeczkę będzie mi ciężko przejechać teraz rzekę, bo wiem, że tam po drugiej stronie jest wielka kampa.
Coś tutaj trafimy, jest Batchat. A propos Batchata miałem... O właśnie. Ja się nie przebiłem, to znaczy przebiłem się, ale za zero i mamy pierwszy strzał bez przebicia od RHM-a. Niestety, z doświadczenia wiem, że ten czołg nie odbija artylerii. Aż szkoda, bo mógłby, wtedy już naprawdę byłby OP. Okopali się chłopaki po tamtej stronie. No i czekamy. Troszeczkę statyczna bitwa, nie mogę tutaj pokazać w pełni, jak sprawuje się T22 SR. Ale wspomniałem o Batchacie. Bardzo dużo było sytuacji, że po prostu wyjeżdżałem na Batchata i nie bałem się, bo wiedziałem, że mnie nie przebije. I rzeczywiście to była prawda. Batchaty tak ode mnie dingowały, że w pewnym momencie naprawdę poczułem się bardzo pewnie i zacząłem po prostu na nie wyjeżdżać. No i miałem rację. Tylko właśnie, nie, czy to jest spowodowane tym, że ludzie jeszcze nie wiedzą, jak przebijać ten czołg? Czy ułożenie pancerza sprawia to, że naprawdę bardzo dużo dinguje? 4-4, no i mamy kampę, tak jak przewidywałem. Ale czego innego możemy się spodziewać, kiedy w drużynie przeciwnej występuje aż tyle niszczycieli w porównaniu do nas. Czy coś tutaj dam radę przebić, czy jednak nie? Coś tam wyjeżdża. No i pierwsze uszkodzenie 323. Więc nie jest... Dobra, Waffentrager nie trafił. Spróbujemy z drugiej mańki. Widzicie, nawet na taką odległość potrafi ładnie przycelować w górę Waffentragera, więc nie jest źle. Odnośnie tego, za co ten czołg będzie rozdawany, czy to będzie nagroda w CW? Szczerze wątpię. Gdyby chcieli rozdać tyle tak dobrych czołgów, ale by się działo.
5-6, przegrywamy. Ale troszeczkę robię tu za snajpera. Ach, pudło. 50B. Zaczął tutaj swoją kanonadę, no i jeszcze raz, wyjedź, a odpłacę ci się. 7-7. Ricochet. Ale to bardziej tak strzeliłem dla hecy, bo wiedziałem, że ISA 8 nie przebije w ten jego garnuszek. A ISA już nie ma. Fajnie jakby wyjechał tutaj 50B jeszcze. No! I tak jak mówiłem, odpłaciłem mu się pięknym za nadobne. No i chłopaki się pochowali. Pochowali się. A szkoda. Mapa sprzyja do kampy i nie mogę pokazać tego, co bym chciał, czyli mobilności tego czołgu, ale i tak nie jest źle. W tym momencie 1177 damage'a. Mogłoby być więcej, mogłoby być więcej, ale spróbujemy teraz przeskoczyć i coś wyspotować. A jeśli nie wyspotować, to coś zaświecić, albo przynajmniej nie dostać. No i proszę bardzo, prototyp bez uszkodzenia, RHM bez uszkodzenia. Tylko gdzie ten RHM? Gdzieś tam stoi. Mógłbym szybko się cofnąć, fajnie, albo pojechać do przodu. W takim wypadku jedziemy do przodu, zostały znowu RHM bez uszkodzenia. Przeciwpancerne. Dobra, świecimy dla chłopaków. Złoto! No proszę. Jaki RHM? Nie mógł mnie przebić przeciwpancernymi, więc użył złota. No pięknie, pięknie, pięknie.
Zawieszenie naprawione. Ruszamy.
No właśnie, mamy tutaj na... O, teraz mu się udało, ale za późno, bo już zniszczyłem, <laughs> odpłaciłem mu się. Dobry komentarz do tej bitwy, który napisał T28. Z czego jest pancerz tego czołgu? Z tytanu?
No właśnie, Tytan, tak jak może nie pokazałem wam tego, co Med powinien pokazać, czyli tej prędkości, mobilności, która pozwala zmienić flankę z jednej na drugą w czasie bitwy. To jest taki typowy med, ale to jest med, który nie dość, że jest szybki, jest mobilny, to ma pancerz. Tak jak widzieliście, najlepszy komentarz to był ten komentarz od T28. RHM nie mógł mnie przebić, więc przełączył za złoto i za złoto też mu się nie udało. Prototyp też się nie przebił, a powtarzam, odbijałem pociski nawet od Jagdpanzer S100, więc ludzie, dajcie mi ten czołg, dajcie mi ten czołg do garażu na własność. To tyle, zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam do innych filmików, innych community contributorów. Mam nadzieję, że oni pokażą na dobrej mapie jego szybkość, nie tylko pancerz, ale tutaj jeśli połączycie to, co wam pokazałem, pancerz plus tą szybkość, którą nie udało mi się pokazać na tej mapie, bo była kampa, otrzymacie naprawdę, nie bójmy się tego powiedzieć, OP czołg. To tyle, do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!